Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Więzienne Opowieści. Plan na dzisiaj miał być taki. Mam przygotowany wywiad arcyciekawy z człowiekiem, który naprawdę dużo w życiu przeszedł, począwszy od naprawdę ciężkiego uzależnienia, poprzez duże problemy rodzinne, rozwód, pobyt w zakładzie karnym i to na podstawie naprawdę bardzo nieciekawego artykułu, potem wyjście na wolność, potem z powrotem pobyt w zakładzie karnym z tego samego artykułu. Nie będę tu i teraz zdradzał zbyt wielu szczegółów, natomiast uważam, że to, że ten człowiek się nie załamał i jakoś żyje i funkcjonuje, a wiedzie mu się chyba całkiem nie najgorzej, to tylko jest zasługa chyba silnego charakteru i dużych pokładów szczęścia w jego życiu. Być może trafił na właściwe osoby w odpowiednim czasie. Tak czy inaczej, do tego odcinka zapraszam Was, ja go opublikuję, jak już wspomniałem wcześniej, możliwie jak najszybciej. Natomiast dzisiaj nie mogę się powstrzymać, żeby nie opowiedzieć o tym, co wydarzyło się w Namysłowie, ponieważ w nocy z niedzieli na poniedziałek doszło tam do naprawdę dużej tragedii. Zapewne większość z Was już wie, że chodzi mi o strzelaninę, w której zginęły 3 osoby, w efekcie czwarta odebrała sobie życie. Ale po kolei i od początku. Do tragedii doszło w niedzielny wieczór 24 listopada tego roku. Zaczęło się od tego, gdy Michał K. odwiedził swoją rodzinę w ich domu na obrzeżach Namysłowa. Namysłów to jest niewielkie miasto w województwie opolskim, no dosyć blisko Opola. To tak, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy na mapie. Jak okazało się, o czym powiedział prokurator Stanisław Bar, w trakcie spotkania dosyć szybko doszło do kłótni, takiej ostrej, która przerodziła się w awanturę. W pewnym momencie 32-latek Michał K. wyciągnął broń i zaczął z niej strzelać do swoich bliskich. No i to po prostu było jak egzekucja. W wyniku jego ataku zginęli jego rodzice oraz jego brat. W chwili całego zdarzenia w mieszkaniu przebywała jeszcze, w zasadzie w domu, przebywała jeszcze partnerka brata oraz dwie siostrzenice sprawcy w wieku 5 i 7 lat. Po tym jak dokonał on egzekucji, no bo przecież nie można tego inaczej określić, na swoich rodzicach i swoim bracie, nakazał swojej bratowej związać dwie córki, czyli swoje siostrzenice, tak patrząc na to oczami sprawcy, i kazał zaprowadzić je do pokoju, no i tam we trójkę były przez jakiś czas przetrzymywane. Po prostu wziął zakładników, co tu dużo mówić. Nie wiem, jaki on miał cel, w tym, co robił i czy w ogóle wiązało się to z jakimś wyższym celem, chociaż on wcześniej nigdy nie leczył się psychiatrycznie, nie zdradzał wcześniej żadnych objawów tego typu choroby. Sąsiedzi, którzy byli w stanie go zapamiętać, mówili, że to całkiem normalny człowiek, a byli w stanie go zapamiętać sprzed wielu lat, ponieważ on ostatni czas spędził w Irlandii, gdzie prawdopodobnie pracował zarobkowo. Nie wiadomo wiele na temat jego życia prywatnego, bo on wszedł do domu swoich rodziców, gdzie zastrzelił, jeszcze raz dodam, brata rodziców i była tam na miejscu bratowa z dwiema swoimi córkami. Więc tutaj w tym całym konflikcie nie ma jego żony, partnerki, czy też jego dzieci. To tak zachował się nieco podobnie jak Jacek Jaworek swego czasu. Natomiast wracając do tego całego wydarzenia, no sytuacja była naprawdę dramatyczna. Rodzina na dole zostaje zastrzelona, jedna z osób zostaje uwięziona w pokoju z dwiema swoimi córkami, więc tam musiały być naprawdę olbrzymie emocje, olbrzymia panika. Ja nie wyobrażam sobie, co te dwie dziewczynki w wieku, jeszcze raz powiem, 5 i 7 lat czuły w momencie, kiedy dziadek, babcia i tato zostają zastrzeleni na ich oczach. No, ostatecznie partnerce brata sprawcy, czyli szwagierce, tak bym to powiedział, sprawcy udało się uciec, wydostała się z tego domu. Nie wiadomo dokładnie w jaki sposób. No, można sobie to wyobrazić, że udało jej się jakoś uciec przez okno i ona dotarła do swoich najbliższych mieszkających w jakimś domu nieopodal, skąd wezwała na miejsce policję. No i zjawiła się tam policja razem z kontrterrorystami. W ogóle jeżeli ktoś wie, dlaczego teraz mówimy kontrterroryści, a wcześniej mówiło się antyterroryści i nikomu to nie przeszkadzało, to będę bardzo wdzięczny za wyjaśnienie, ale to tak na marginesie. Policyjni negocjatorzy również stawili się na miejscu, no i zaczęły się próby negocjacji z tym człowiekiem. Nie wiadomo, w jakim on był stanie psychicznym, oczywiście służby nie chcą udzielać w tym zakresie żadnych informacji. Wiadomo, że cała patowa sytuacja trwała kilka długich nocnych godzin. Ostatecznie w okolicach 5 rano w poniedziałek służby zdecydowały się na wejście siłowe i tak też się stało. Weszli brutalnie do domu. To było tylko kwestią czasu i prawdopodobnie napastnik zdawał sobie z tego sprawę i był na to w jakimś sensie przygotowany, ponieważ w momencie, kiedy policyjni kontrterroryści wpadli z drzwiami, to dosłownie nie w przenośni, sprawca odebrał sobie życie.
No, dwie zakładniczki małoletnie albo nawet bardzo małoletnie zostały uwolnione i w tym momencie całe i zdrowe dochodzą do siebie, dochodzą do zdrowia psychicznego, ale prawdopodobnie w ich przypadku trauma zostanie im na całe życie i nie ma się co dziwić. Kobieta, która jest ich matką według prokuratury, jest w takim stanie, że nie może zeznawać. Jej stan psychiczny nie pozwala na to, żeby składała jakiekolwiek wiarygodne i sensowne zeznania w tej sprawie. Nie wiadomo tak na dobrą sprawę, co się tam wydarzyło, dlaczego doszło do takiej tragedii. Ciekawostka albo informacja po prostu w tym zakresie jest taka, że sprawca był legalnym posiadaczem broni. Posiadał dwie sztuki broni, był to Glock nie wiadomo którego modelu i był to pistolet maszynowy Skorpion. A ponieważ coś na ten temat wiem w kontekście uzbrojenia, to zajmę Wam dosłownie 2 minutki i powiem nieco więcej na temat tej konkretnej broni, a to chociażby z tego względu, że czasami w niektórych mediach ogólnopolskich, gdy czytamy choćby o tej konkretnej tragedii, to Skorpion bywa nazywany karabinem maszynowym, a to dlatego, że potrafi strzelać seriami, a przynajmniej w teorii, a drugi powód tego jest dość prozaiczny, ale niestety jakże bardzo prawdziwy. Często dziennikarze nie mają żadnej wiedzy technicznej, czy też merytorycznej, ale bardzo chcą napisać jak najwięcej, czasami po prostu popełniając kompletne błędy. Ale dobrze, co to jest Skorpion, co to jest rak, co to jest pistolet maszynowy i jak to się ma do pozwolenia sportowego na posiadanie broni. Zacznę od końca. Żeby można było posiadać pozwolenie na broń sportową, takie pozwolenie, jaką posiadał sprawca tej tragedii, trzeba przejść pewną skomplikowaną, ale wcale nie tak trudną procedurę i ostatecznie za zgodą policji otrzymuje się pozwolenie na taką broń. I dlaczego można posiadać broń sportową, która jest bronią teoretycznie szybkostrzelną, jak wspomniany wcześniej Skorpion? Chodzi o to, że przepisy są tak skonstruowane, że do celów sportowych można posiadać broń, która pierwotnie była produkowana jako broń automatyczna, natomiast ona musi być tak zaprojektowana, czy inaczej mówiąc tak skonstruowana, żeby była ona możliwa do używania do celów sportowych, czyli musi być wyłączona ta cała szybkostrzelność. Więc teoretycznie można w ten sposób do celów sportowych posiadać Kałasznikowa M16 czy nawet MG42, jakby się ktoś bardzo uparł. Wracając do Michała K. Był on członkiem Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego. Wiązało się to również z odpowiednią licencją na posiadanie broni.
a w jego domu znaleziono dwie sztuki broni. I to jest troszeczkę tutaj nie do końca precyzyjnie podane, bo nie wiadomo, czy w jego domu, czyli w tym domu, w którym doszło do tragedii, czy w jego innym domu znaleziono dwie sztuki broni, no ale jeżeli w jego innym domu znaleziono dwie sztuki broni, to którą z nich posiadał on podczas całej tej tragedii w Namysłowie. No i druga sprawa jest teraz taka, czy nie było tak, że on w tym domu w Namysłowie miał ze sobą dwie sztuki wspomnianej wcześniej broni, czyli Glocka i Skorpiona. Kontynuując wątek Skorpiona, tak jeszcze, żeby skończyć, owszem, mógł mieć Skorpiona, którego to czeskie zakłady, czeska zbrojowika natłukły ponad 200 tysięcy egzemplarzy. Jest to pistolet maszynowy, taki powiedziałbym odpowiednik Uzi, po pewnych modyfikacjach i przeróbkach, żeby pasowało to do charakterystyki broni używanej przez tak zwany blok wschodni. Skorpion strzela amunicją pistoletową 7,65. To tak w ramach ciekawostki, jest to nieco inna amunicja od tej, która jest używana w Glocku, ale to jest mniej istotne, bo tak naprawdę my jako śmiertelnicy niezaangażowani w tą sprawę nie jesteśmy w stanie dociec, której z tych dwóch broni sprawca używał. Przy czym nie żyją ofiary wspomniane wcześniej, nie żyje sprawca, więc prawdopodobnie sprawa ta zakończy się umorzeniem w szybki i prosty sposób ze względu na to, że sprawca poniósł śmierć. Odezwały się różnego rodzaju głosy, również w komentarzach pod artykułami, które czytałem na stronach gazety, Wirtualnej Polski, Onetu, gdzieś tam jeszcze w różnych innych portalach, o kwestii pozwolenia na broń, czy też zakazu takowego pozwolenia na broń, albo większej nieco reglamentacji. Ja uważam, że my mamy w Polsce naprawdę zdrowe prawo pozwalające na posiadanie broni albo zakazujące tego posiadania broni i chyba nie powinniśmy tutaj za bardzo wchodzić w jakieś zaostrzanie tych przepisów, bo chyba jest w porządku, mam wrażenie, i zawsze w każdym społeczeństwie trafi się taki człowiek, któremu coś odpali, który będzie w jakiś sposób odklejony i jeżeli będzie potrzebował, to on sobie zdobędzie tą broń, jeżeli nie będzie w stanie zdobyć broni palnej, ale jego emocje będą na tyle rozchwiane, emocjonalnie, na tyle będzie rozbity, żeby użyć przemocy, to on użyje noża, siekiery, toporka, pałki do przygotowywania ciasta w makutrze, tudzież wałka do dalszego procesu przygotowywania tego ciasta. Może trywializuję, ale wiem, że mnie rozumiecie i wiecie, co chcę powiedzieć. To jakby narzędzie zbrodni w tym momencie jest drugorzędne, bardziej jest istotne to, co tam się wydarzyło i co było powodem Sytuacji, w której nagle człowiek uchodzący za w pełni zdrowego na ciele i umyśle, o czym mogą świadczyć badania, które przecież musiał przejść, żeby otrzymać pozwolenie na broń, nawet do celów sportowych, to nie są takie proste badania oczywiste, to nie jest po prostu morfologia i wymaz z ust, tylko znacznie więcej. Wiążą się z tym również badania psychologiczne, psychiatryczne, wiążą się z tym również egzaminy, ale nie chcę wam tutaj zabierać czasu i opowiadać o całej tej procedurze związanej z wydaniem pozwolenia na broń. Gdyby ten człowiek nie miał pozwolenia na broń, a jego stan psychiczny byłby właśnie tak rozchwiany, jak w momencie, kiedy dokonał tej zbrodni, to chwyciłby za pierwszy z brzegu przedmiot i też by wszystkich wymordował, albo przynajmniej próbowałby to zrobić. Więc myślę, że tutaj nie jest kwestia narzędzia, tylko kwestia sprawcy i kwestia tego, co tym razem poszło nie tak. Czy się tego kiedyś dowiemy? Trudno mi powiedzieć, raczej nie z mediów tak zwanego oficjalnego przekazu. Może uda mi się coś dociec, ale obawiam się, że będzie ciężko, bo gdy próbowałem rozmawiać, no to natrafiłem na tak zwany beton, krótko mówiąc, czyli no nie udzielimy informacji, co nam pan zrobi. No niewiele mogę. Cóż, tyle ode mnie, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że przynajmniej troszeczkę wam nakreśliłem to, co się tam wydarzyło i z jakiej broni sprawca korzystał. I proszę wszystkich, nie mylcie pistoletu z karabinem, a to, że coś strzela seriami, to wcale jeszcze nie uprawnia tego czegoś do nazywania go karabinem. I teraz weźcie sobie tak chociażby porównajcie, jak wygląda MG42, jak wygląda Kałasznikow, który zwany jest karabinkiem. Nie bez powodu tutaj jest użyte to zdrobnienie. Jak wygląda Skorpion, czy też Uzi. To tak w ramach ciekawostki możecie sobie sami zrobić taki samouczek, może tak najlepiej będzie użyć tego określenia. To są zupełnie inne kategorie broni i to, że często te pojęcia są mylone w różnego rodzaju mediach, wynika to tylko i wyłącznie z ignorancji ludzi, którzy takie teksty i takie treści piszą. Nie przedłużam, zapraszam Was na super arcyciekawy wywiad, który jak nic się złego nie stanie, będzie jeszcze dzisiaj późnym popołudniem albo wieczorem dostępny na tym kanale. Trzymajcie się zdrowo, tyle ode mnie i do następnego odcinka.